Dzień dobry, kochani. Kolejny komentarz na czas tego kryzysu, dużego tym razem. Dużego dlatego, że on się zapowiada po pierwsze na dłuższy okres czasu, z tego co donoszą wróble, do czerwca. Wierzyć, nie wierzyć, czy uda nam się to przerwać? Zobaczymy. Na pewno się nie uda przerwać tego tym sposobem, w którym w tej chwili wywołuje się te prowokacje, czyli chciałem się odnieść do poprzedniego mojego programu, w którym wyraziłem swoją opinię i analizę na temat tego, co się tak naprawdę dzieje w tych wystąpieniach ulicznych związanych z aborcją. Temat od lat podgrzewany, no bo wiemy to, że to lata już trwa i zawsze jak jest jakaś potrzeba przepchnięcia niewygodnej ustawy, no to gra się na emocjach wysoce emocjonalnych istot, jakimi są kobiety. No i te wysoce emocjonalne istoty również piszą komentarze, że mnie nie ma w tamtym środku, że ja w tym nie uczestniczę i że właściwie nie wiem, o co chodzi. No może i tak. To znaczy na pewno tak, ja w tym nie uczestniczę i zgodnie z tym, że co mówiłem w wielu programach, ja nie będę po prostu w tym uczestniczył, więc proszę mi nie zarzucać, ponieważ w tej chwili już zaczynają się aresztowania ludzi, którzy są niewygodni, prowokatorów, organizatorów i dalej te aresztowania będą. Ja nie zamierzam być kolejnym Michnikiem, który wyjdzie z więzienia i zostanie ogłoszony Mesjaszem, bo mi to nie odpowiada po prostu najzwyczajniej w świecie. Ja prowadzę publicystykę i staram się zwrócić wam uwagę na pewne prawidłowości i nieprawidłowości naszego życia społecznego, w tym także politycznego, chociaż niechętnie mieszam się do polityki. Więc kochane kobiety, które odpowiadacie, że wy tam macie rację. Tak, za każdym razem macie rację. Wasze oburzenie jest święte, wszystko dobrze. Tylko popatrzcie na pewien zbieg sytuacji. Ci, którzy wyprowadzają was na tę ulicę, po pierwsze narażają was na niebezpieczeństwo, ale to pomijam, bo wasza odwaga mi imponuje. Po drugie, proponują rozwiązania, które są Nijakie. One są żadne. Bo to, że poprotestujemy i tam, no oczywiście Trybunał Konstytucyjny nie cofnie tego, bo to już jest pozamiatane. Jak on już coś opowiedział, jakąś swoją wersję, no to już klamka zapadła, więc te protesty przede wszystkim nic nie dadzą. To po pierwsze. Po drugie, program, który zobaczyłem po tym wystąpieniu trzech kobiet, takich twarzy tego wystąpienia, jest żaden również. On nawet nie jest zły, on jest żaden. No nie wiem. Ale macie możliwość sprawdzenia intencji swoich, jak to nazwać, przywódców charyzmatycznych, czy kobiet, które przewodniczą, nadają ton tej dyskusji, tym protestom, co proponują tak naprawdę, bo jeden z postulatów to jest obalić rząd. No, przypominam wam, że niestety jest to obwarowane w prawie karnym i to może zostać poruszone, w związku z tym nie, że was straszę, tylko takie mamy prawo. Czy ono jest prawidłowe, czy nie, ja nie wchodzę w dyskusję, chociaż pewnie się domyślacie, że ja uważam, że wszystkie te prawa, które są, są do weryfikacji, a większość z nich nie powinno nas dotyczyć, nas wolnych ludzi. Możecie sprawdzić swoich charyzmatycznych przywódców, tym, którzy opłacają te wszystkie demonstracje, bo to kosztuje. Zapytajcie ich, co dalej. Czy mają pomysł na to, oprócz zniesienia konkordatu, czy mają pomysł na to, żeby postawić gospodarkę na nogi? Czy mają pomysł na rząd? Czy mają pomysł na edukację? Czy mają pomysł na ochronę nas ludzi i was przede wszystkim i wasze dzieci przed groźnymi szczepieniami? Czy one mają pomysł? Bo w tej dyskusji telewizyjnej tam wręcz z obrzydzeniem i bardzo nieładnie ta pani, która to prowadziła, odniosła się do tych ludzi, którzy są nazywani antyszczepionkowcami. Wręcz odcięła się od tego. Czyli tutaj nie mamy jakiejś spójności. Chcą chronić, tak jak się wyrażają, posłużę się cytatem, wasze macice i dalsze tam części waszych narządów, natomiast nie są w stanie wejść w dyskusję ani połączyć się z ludźmi, którzy dbają o wasze dzieci. Nie zgadza mi się to. Przepraszam was, ale nie zgadza mi się. Czy wam się zgadza? Czy aby na pewno? Co dalej z edukacją? Czy mają rozwiązania na to? Czy uważają, że powrót do edukacji, jaka jest proponowana na całym świecie, nieprawidłowa, niszcząca umysły, to jest pomysł tymczasowy, czy może mają jakieś inne rozwiązania, albo chociaż myśl na ten temat, żeby to zmienić, żeby nasze dzieci były mądrzejsze, a nie wiecznie ogłupiane. Czy mają pomysł na dalszy rozwój psychologiczny naszych dzieci i naszego narodu? Czy to w ogóle do nich dociera? Co z rodziną? Co? Zapytajcie. Zapytajcie punkt po punkcie. Co z akceptacją niszczenia więzi rodzinnych, promocji LGBT, gender i innych wynaturzeń, które szkodzą tak naprawdę jako wzorce naszemu społeczeństwu. I tak, ja się nie boję tego mówić, ponieważ tak uważam. I zrobiłem osobny program. Jeżeli ktoś chce mnie zrozumieć dokładnie, jakie jest moje zdanie, to proszę się cofnąć do tego programu, wygrzebać z archiwum, z playlisty i przyjrzeć się temu. Ja uważam, że przyroda owszem pozwala na to, żeby powiedzmy występowały w niej pewne odchylenia od normy, na przykład rozrodczej. I są takie zwierzęta, szczególnie przodują na przykład w zachowaniach homoseksualnych, no kaczory na przykład. Odsyłam do prac pana Vetulaniego, nieżyjącego. Barany. No, jest parę gatunków, które wykazują takie tendencje, szczególnie silne, ale to wszystko są w granicach, powiedzmy, normy jednocyfrowej procentowo. U ludzi maksymalnie 2%. I ja nie chcę nikogo posyłać na szafot, dlatego że ma takie skłonności. Mnie przeraża promocja, rozbijanie rodziny, pokazywanie nowego wzorca rodzinnego, na przykład homoseksualnego, rozważanie możliwości wychowywania dzieci w rodzinach homoseksualnych. Tam nie będzie żadnego wzorca rodzinnego. Przeciwnie, to jest zabójstwo dla populacji, to co się dzieje. I nie zmienię tego zdania, proszę nie wchodzić ze mną w dyskusję.
Bo ja po prostu nie podejmę tej rękawicy. Co z rozliczeniami? Następne pytanie do liderów. Co z rozliczeniami dla przedsiębiorców? Co z rozliczeniami za lockdown? Ewentualny planowany stan wyjątkowy, którykolwiek z nich wprowadzą, a wprowadzą go, bo dostali właśnie taką pożywkę, między innymi przez te wystąpienia. Musicie sobie zdawać sprawę z tego, <clears throat> że wszystkie jesteście zanotowane w tej chwili przez odpowiednie służby i teraz wystarczy, że posłużą się bardzo prostym manewrem, którym się posługują zawsze. Był kontakt, jest ognisko epidemii, było na takim wystąpieniu ulicznym, w związku z tym wszystkich trzeba sprawdzić. No i co wtedy zrobicie? Kto podniesie odpowiedzialność za to, co ewentualnie was czeka? Pobieranie wymazu. Wiecie, że nie jest to bezpieczny sposób. Później badanie, a później co dalej? Szczepienie. Szczepienie czym? Niesprawdzoną szczepionką, gdzie minimum to jest 5-6 lat na pracę nad szczepionką, a tutaj w parę miesięcy nagle okaże się, że cudowny środek istnieje. Czy zaryzykujecie to? Teraz już trochę musztarda po obiedzie. Odpowiadam na tą krytykę nie dlatego, że bronię swojego zdania, tylko że po prostu uważam, że jesteście częścią naszego narodu i to bardzo ważną, bo to populacja zależy i jej rozrodczość właśnie od kobiet. Jak zostaniecie izolowane i dodatkowo zacznie się nasza populacja zmniejszać, to będzie słabo. Zauważcie pewną regułę. Jeżeli populacja ma powiedzmy 100 osób, powiedzmy, że jest to niewielka osada, wioska i rozkłada się 50 kobiety, 50 mężczyźni. Jeżeli zmierzymy siłę rozrodczą tego społeczeństwa stuosobowego i powiedzmy w jednym przypadku stanu pokoju ona da nam określoną liczbę możliwości rozrodczych, to jeżeli mężczyźni, załóżmy, pójdą na wojnę lub znikną z jakiegokolwiek innego powodu, załóżmy w połowie i zostanie ich 25, to siła rozrodcza tej populacji zmieni się w niewielkim stopniu. Ale zauważcie, jeżeli byłoby na odwrót i zniknęłoby nagle z tej 100-osobowej populacji 25 kobiet, no to siła rozrodcza takiej populacji spadnie zdecydowanie o połowę. W związku z tym w was jest nadzieja, a wy wystawiacie się na niebezpieczeństwo. Niczego nie wskóracie. Nie będzie żadnej zmiany rządu. Nikt was nie słucha, nikt niczego nie zmieni. To jest tylko powód, wykorzystano was w sposób ohydny. Nie mam słów na to, co się wydarzyło właśnie poprzez te demonstracje. To jest absolutnie haniebne ze strony rządu, czy ze strony, tak jak podejrzewa się, że to zrobiły siły związane z Platformą Obywatelską, z KOD-em. Takie opinie słyszałem, są bardzo prawdopodobne. Jeżeli tak jest, to nie możecie czuć się bezpieczne, to po pierwsze, ponieważ no, ci ludzie, te siły traktują was przedmiotowo. Jesteście narzędziem do wykonania pewnej pracy, realizacji jakiegoś planu. A plan jest prosty. Ma nastąpić totalny lockdown, ma nastąpić godzina policyjna, w jakiej kolejności zobaczymy, a w konsekwencji stan wyjątkowy. Po to, żeby całkowicie mieć pod kontrolą wszystkich ludzi. Przynajmniej w naszym państwie, chociaż nie tylko w naszym się to dzieje, bo jak się przyglądniemy w krajach, w których została ogłoszona epidemia, a pewnie domyślacie się, a jeśli nie, to sprawdźcie, nie we wszystkich. W związku z tym wirus jest ustawiony jakoś nacjonalistycznie chyba, tak tylko od nacji zależy, gdzie on się rozprzestrzenia, a gdzie nie. Zadawajcie pytania. Niech przywódca, czy też pani, która uważa się za przywódczynię, chyba dobrze powiedziałem, odpowie na te pytania. Czego tak naprawdę chce, jaki jest plan, czy ma możliwość jego realizacji, bo samo zdenerwowanie, inwektywy, wulgaryzm, który z tego wynika, niczego nie zmieni. On tylko zaogni sytuację. Prawo do wyrażania swoich osądów, w tym także z takim ładunkiem emocjonalnym, jak najbardziej ma każdy. Tylko Czy ktoś powiedział wam, co dalej? Zakończą się protesty. Zakończą się i to szybko, bo rząd zadziała błyskawicznie. Dzisiaj dostałem informację, która jest niepokojąca, chociaż z drugiej strony brzmi podobnie z dwóch różnych źródeł. Od ludzi, których znam, dostałem informację, że sąsiad jest w służbie Wojsk Obrony Terytorialnej. Zabrzmiało to tak jednakowo, jakby to była informacja, którą się wysyła po prostu od tak, bo wszyscy mają takiego sąsiada. Okazuje się, że nie wszyscy mają takiego sąsiada, ponieważ tych wojsk podobno ma być zgromadzonych na jutro 27 tysięcy do godziny 12, do południa w swoich macierzystych jednostkach. Natomiast wiadomość brzmi tak podobnie, a jest z tak dwóch różnych źródeł, że zastanawiam się, czy i obaj no, moi znajomi bądź co bądź twierdzą, że widzieli to wezwanie na własne oczy. Może, dziękuję za informację, no ale ja już w poprzednim okresie zamknięcia, tym wiosennym, dostałem takich parę informacji, one się po prostu nie sprawdziły. A czy się te sprawdzą? No zobaczymy. Znowu parzywią, uwidzim. Ale jeżeli założymy, że to jest prawda, a prędzej czy później będzie to prawda, to po prostu oznacza, że jeżeli to są pogranicznicy, to oni tą Polskę będą ochraniać, tą granicę i z jednej strony, i z drugiej. Oni są do tego, żeby ta granica nie została przekroczona. Pytanie tylko o wektor tej ucieczki. Czy będą bronić nas przed tym, żeby ktoś nie wszedł, czy może przed tym, żeby ktoś nie wyszedł, bo tego akurat nie wiemy. No ale to wystarczy, że mamy taką informację. Przyglądniemy się, zobaczymy, co będzie do poniedziałku, ponieważ nasi rządzący najzwyczajniej w świecie chyba nie lubią obradować przez sobotę i niedzielę, no bo należy im się dzień wolny. Prawdopodobnie wirus też wtedy ma wolne. W związku z tym poniedziałek pewnie nas jakąś nową wiadomością zaskoczy. Zadawajcie pytania. Sprawdźcie. Zróbcie tak jak w pokerze. Sprawdzam. Karty na stół. Dlaczego nas wyprowadziliście? Czego oczekujecie po tym? Co to jest za program? Kto go wymyślił? Dlaczego tam są wulgaryzmy? I czy ktokolwiek dostarczył go do rządu, skoro tam są żądania abdykacji?
Zadawajcie pytania, zróbcie sprawdzam. Nie denerwujcie się na mnie, nie denerwujcie się na inne telewizje, dlaczego my stawiamy to w wątpliwość. Po prostu sprawa jest śmierdząca i tyle. A wy jesteście na emocjach. Jak działają w człowieku emocje, to trudno jest o kojarzenie faktu, bo tak działają nasze organizmy. Uspokójcie się i zacznijcie myśleć i zadawać konstruktywne pytania. Dziękuję Wam, do zobaczenia w następnym komentarzu.